Siemanko, dzisiaj znowu na grzybkach. Tutaj mamy pierwszego zajączka. No i co by tutaj powiedzieć? Podgrzybków jak na razie nie widzę. Są takie oto ładne zajączki. No nic, będziemy chodzić, szukać, może coś uda się znaleźć. Tutaj mamy kolejne trzy grzybki. Coś to zaczyna kropić. O, ktoś strzela. E, gdzieś tam jeszcze widziałem. Nie, to liść był, dobra. Kurczę, będzie chyba padać. Będzie trzeba się za chwilę zawijać do domu. Dzisiaj u nas deszcze zapowiadają, miałem iść na ryby, na żywca, na szczupaka, ale chyba, chyba się nie uda. Kolejne trzy grzybki. Co one dzisiaj tak po trzy rosną? Oj. Od bidy jak nie ma podgrzybków, to dobre i takie zajączki są. Ja gdzieś tu widziałem czwartego, tutaj jest jeszcze czwarty. Mhm. Tu mamy cztery. Tutaj kolejne trzy rosną. I ten, coś miałem mówić, wyleciało mi z głowy. No fajny, fajny tutaj lasek jest. Tutaj zawsze podgrzybki rosły, ale nie wiem, co się w tym roku stało. Też już powoli zaczynają wycinkę jakąś robić. Tutaj mamy kolejne dwa. I troszkę się uzbierało. Co prawda mniej niż ostatnio. No ale zobaczymy, może coś tam się jeszcze uda dozbierać. Ja już miejsce zmieniłem. Z zajączków uciekłem. Tutaj po drodze trafiły mi się kozaczki. No, ogonek gdzieś odleciał. O, jest tu. No i tu mamy prawdziwka pięknego. No idziemy dalej. Tu mamy ten koźlarz babka tak zwany.
O. Jeszcze osta- ostatnio, no ostatnio, zajebiście. Przed chwilą jeszcze udało mi się dozbierać parę zajączków. No, dzisiaj coraz lepiej mi idzie. Kolejny piękny grzybek. Zajebiście. Idziemy dalej. Tutaj już jest następny kozaczek. I teraz, teraz mamy tutaj w trawie następnego. O. Czyli dzisiaj coś się jeszcze uda dozbierać. Dobra, idziemy dalej. Wiadereczko już powoli robi się pełne. Niepotrzebnie tych zajączków nazbierałem, bym wiedział, to bym je zostawił. Maślaki zostawiłem, bo jest tutaj w jednym miejscu tyle maślaków, że spokojnie bym takie wiadereczko całe nazbierał, jak nie więcej. Dobra, ja lecę dalej, zobaczymy, może jeszcze coś się uda dozbierać. Tutaj mamy kolejnego czerwonego koźlaczka. Okej. Czyli coś tu jeszcze w tym lesie zostało. Nic, jeszcze pochodzę trochę. Może się jeszcze parę uda znaleźć. No, ja na dzisiaj już kończę. Udało się nazbierać tyle grzybków, więc nie było najgorzej. Jest troszkę koźlaka, czerwonego kozaka, tej babki. Co tam? Chyba z dwa albo trzy prawdziweczki się trafiły, zajączków. Tam kilka maślaków. Zajączków, maślaków prawie że nie zbierałem już później, bo całe wiaderko bym zapełnił. No, całe wiaderko bym zapełnił, tylko tymi zajączkami i maślakami nie byłoby miejsca na inne grzyby. No i to by było dzisiaj na tyle. Pozdrawiam serdecznie, do zobaczenia.